Mateusz, jesteśmy przed e, dla Ciebie debiutem w Górskich Samochodowych Mistrzostwach Polski e, G S M P w Siennej. E, no i może powiedz, jak się czujesz przed startem, jakie masz założenia przedstartowe i czemu na debiut wybrałeś akurat Sienną?
Wydaje mi się, że jest to dosyć krótka i w miarę, w miarę łatwa do zapamiętania trasa, dlatego ją wybrałem. Co do samych zawodów, to wydaje mi się, że będzie fajnie. No, organizacja jest jak najbardziej na, na wysokim poziomie, wszystko jest już przygotowane, objechaliśmy trasę parę razy, także no, wydaje mi się, że trasę znam. Mieliśmy testy w czwartek, także troszkę poznawałem samochód, bo jest kilka nowych rzeczy i prowadzi się całkiem inaczej. No i, i no niestety mam najsłabsze auto w stawce, <laughs> ale, ale no nie chodzi tutaj o wynik, jadę, żeby zobaczyć w ogóle, co to jest G S M P i, i przygotować się jakoś do, do dwa tysiące czternastego roku.
Chciałem Cię jeszcze zapytać o kwestię samochodu, ponieważ przez długi okres czasu byłeś związany z marką Subaru.
Tak.
E, natomiast tutaj zmiana na Lancera Ewolucji dziewiątej, auto z ciekawą historią. Może powiedz, jaka historia, jaka specyfikacja auta?
E, tak, to jest były samochód Leszka Kuzaja, treningówka. E, co do specyfikacji, to mam kilka rzeczy wymienionych. E, mam lekkie szyby, e, lekki dach e, i kilka jeszcze takich laminatów. Dalej auto jest ciężkie, niestety. E, jakieś sto kilogramów niż, niż, e, cięższe niż, niż konkurencji, ale no jakoś spróbuję dać radę. E, samochód e, całkiem inny niż Subaru. Napędowo wydaje mi się, że no krok, duży krok naprzód, jeśli chodzi o prowadzenie. I jakoś dużo pewniej mi się jeździ tym samochodem niż Subaru. Subaru jest bardziej nerwowe w tej specyfikacji, którą ja miałem, natomiast ten samochód jest dla mnie pewniejszy i jakoś tak się pewniej, pewniej czuję w nim.
I moje ostatnie pytanie. Tor Kielce, na pewno jest Ci dobrze znany. I trasa w Siennej należy do takich tras bardziej rajdowych i czy znajdujesz jakieś wspólne mianowniki?
To znaczy jest tutaj kilka takich ciasnych nawrotów, gdzie może coś tam można było poćwiczyć w Kielcach. Natomiast jest też dwa takie dosyć szybkie odcinki, szczególnie ten w lesie, gdzie no, robi największe wrażenie na mnie, bo jeden z zakrętów jest taki ślepy i, i trzeba nie odpuścić z prawej stopy, nie widząc dalszej drogi. I, i tutaj to robi wrażenie duże. Na samym, że tak powiem, objeździe samochodem, którym jeździliśmy w, w piąt- dzisiaj, robi to wrażenie, no jadąc z jeszcze z większą prędkością na pewno jeszcze większe, dlatego no tutaj tych Kielc bym raczej nie porównywał. Może